Dzień dobry, dobry wieczór.
Cześć mamy i taty. Co za pogoda. Wiecie, że teraz coraz bardziej popularne stają się kierunki północne do podróżowania w czasie wakacji. Właśnie nie Grecja, nie Hiszpania, Włochy, tylko Norwegia i są już statystyki na to, że właśnie Kopenhagę częściej się odwiedza w tym, czy Sztokholm w tym okresie niż Rzym. No ale my i tak jedziemy do Toskanii, bo...
No ale w Rzymie i tak było, w Rzymie było i tak zimniej niż wczoraj w Warszawie. Na przykład wczoraj było w Warszawie goręcej niż w Rzymie takim na przykład.
Ale moja miłość do Toskanii jest taka ogromna i tak ogromna, że ogromna. Wiecie, tak czasem mam takie wrażenie, że my rodzice to czasem się bardziej przejmujemy trudnościami naszych dzieci niż nasze dzieci, nie? I takie, wiecie, są tacy rodzice, no to opiekuńczy, którzy tak będą panikować, tak szukać dziury w całym, nie? I tak jest czasem z jedzeniem, nie? Do tej pory mam tak, że jak mi się trochę przytyje, to moja mama mówi, że dobrze wyglądam. Co mi powoduje, wiecie, że mi po prostu gór jakiś rośnie. Bo u nas jest takie przekonanie, że jak jest ktoś chudy, to jest jakiś niezdrowy, jakiś w ogóle zagłodzony, nienakarmiony, nie?
Nie. No czasami tak jest, no, że dziecko jak nie zjesz, to jejku, jejku, co ty, niejadek są.
No bo
Tadek niejadek, takie słynne na przykład.
ja na przykład, wiecie, ja mam problem z tym, żeby zjeść u kogoś.
Ale przecież to nie jego wina, że mu nazwali go Tadeusz, prawda? No bo przecież no,
No,
jakby był Wojtek, to nie mógłby być Tadek niejadek wtedy.
jakby ja na przykład nie znoszę, jak wiecie, jesteśmy u kogoś, czy z rodziną, czy znajomych, przy znajomych i no zjedz jeszcze, no może ci dołożyć, może o Jezu, jak mnie to wiecie co. Grubemu tak nie nadskakują, nie? Tak samo pamiętam, jak miał...
A czekaj, ale co, że jak ktoś ma na przykład nadwagę, to mówią, już nie dokładnie, nie bierz więcej, nie bierz, nie bierz, już więcej nie bierz, nie bierz już więcej, nie bierz, zostaw, zostaw to mięso, zostaw tę kiełbasę.
No jest tak, jest tak. Nie, bo w naszej kulturze, jak wiecie, taki ma ten, o, ale ma papuszki, zdrowe dziecko, nie? No i jest tak. Ja pamiętam, jak się poznaliśmy jeszcze 20, no może ja 15, a nie, może i 20 kilo temu.
20 kilo temu.
Rzeczywiście byłam bardzo szczupła i wszyscy mówią, o jaka biedna, jaka chuda, tak? Grubemu to tak się nie powie, nie? Chudemu się najczęściej. Czy ktoś grubemu tak mówi, Boże, jaki ty biedny, taki gruby jesteś, nie? Nie mówi, a jak chudy, to wiecie, to się będą czepiać. No i w ogóle te relacje z jedzeniem są bardzo skomplikowane, mam wrażenie, że mówią, że jak jest gruby, to ma deficyt miłości, to się otacza tym ciałem, żeby tak ciepło było i w ogóle mamy różne dziwne przekonania na temat właśnie jedzenia. Tymczasem Są dzisiaj takie dwie sprawy, o których chcielibyśmy powiedzieć. Czym jest neofobia żywieniowa, czy pokarmowa, czy jedzeniowa, czy jak tam nazwiemy, neofobia, a czym jest wybiórczość pokarmowa? Okazuje się, że neofobia to jest taki normalny etap w życiu dziecka, ewolucyjny etap, kiedy mniej więcej między drugim a szóstym rokiem życia, niektórzy mówią siódmym, u naszych dzieci to może być też popieprzone, czyli ten okres może zacząć się jeszcze szybciej niż w drugim roku życia, a skończyć się dużo później. Jest coś takiego jak neofobia, czyli taki ewolucyjny jakby niechęć albo odmawianie pewnych pokarmów. To jest taki jakiś taki ewolucyjny, instynktowny taki.
No dobrze, no ale co to znaczy neofobia? Bo to co to znaczy?
Neofobia to jest to, że dziecko tak,
Że co nowego nie lubi? Tak?
ma strach przed nowym. I tu bardzo dużo zależy od tego, jak my rozszerzaliśmy dietę i czy pakowaliśmy słodkie od początku, czy zaczęliśmy od warzywek. No ale no to już jak macie czterolatka, to już było, minęło. W każdym razie może się zdarzyć, że u dziecka taki w okresie przedszkolnym jest coś takiego, że nie zje czegoś. Generalnie wydaje mi się, że wszyscy jesteśmy popieprzeni żywieniowo, bo na przykład Pawłowi szkodzi koperek, pietruszka, takie tego typu posypki.
Tak, absolutnie.
Na przykład Wiktoria wszystko zje pod warunkiem, żeby był sos ostrygowy. Ja natomiast mam jakiś problem bez pikantnego keczupu. Mam problem, jak nie wiem, co ktoś włożył do mojej potrawy, czyli w restauracji zjem tylko sałatę albo gotowany ziemniak i gotowaną marchew bez żadnego masła, bo nie wiem, co to jest. No i teraz tak, czyli ustaliliśmy, że w okresie przedszkolnym dziecko może chcieć tylko zjeść bułkę z masłem na śniadanie.
Czyli albo tylko banana, albo tylko jabłko, albo tylko parówkę. I zobaczcie, bez względu na to, że to nie ma znaczenia, czy to jest jabłko, banan, parówka, czy nie wiem, tofu, on je to, co uważa za bezpieczne. Czyli jeżeli jemu to nie szkodziło przez 2 lata, 2, 3 lata.
To fifi, nie tofu, no.
Tak, to fifi na przykład, tak.
Kto by jadł tofu?
Przez pierwsze 3 lata życia, 2 lata życia, <clears throat> tak.
Tofu jak z keczupem pikantnym, to da się zjeść.
Jeżeli ktoś to je, czyli w zależności co rodzic mu dawał, to on się do tego przyzwyczaił.
Tempeh też.
Więc nie ma czegoś takiego jak, że bo on je tylko frytki. No kurna, jak dawałeś kiedyś frytki, to będzie jak frytki, to mu to zostanie.
Jak mu dawałeś frytki, to będzie jadł frytki.
Jeżeli dawałaś mu parówki, to będzie jadł parówki. Jeżeli dawałaś mu sałatę, będzie jadł sałatę. Jeżeli będzie mozzarellę, to mozzarellę. Chodzi tylko o to, że bezpieczne jedzenie. Nie chcę nowego, bo tamto jest bezpieczne, daje mi życie, daje mi siłę. Po co ja mam jeść coś nowego?
Mhm.
Bo a tak naprawdę to po cholerę mamy jeść coś nowego.
Znaczy okazuje się, że naukowo jest stwierdzone, że niejadek akceptuje około 30 produktów Oprócz tutaj fast foodów, słodyczy i chipsów i tego typu, tak? Takich zdrowych produktów do przeżycia. To niejadek. I powiedziałabym, że Maksymilian jest w jakiejś części niejadkiem tutaj.
No tak, ale
Natomiast dziecko z wybiórczością akceptuje 5 do 10
produktów
produktów. I czym innym jest neofobia, a czym innym jest wybiórczość, a zwłaszcza u naszych dzieci, które często, bo mówiliśmy Wam w tym tygodniu o tym systemie
czucia,
sensorycznym, czyli o układzie przedsionkowym, proprioceptywnym i dotyku, jak to działa na nasze dzieci. I być może może być coś takiego, że nasze dzieci też mają jakieś któreś tu mięśnie niewykształcone i na przykład żucie długie mięsa twardego powoduje jakiś tam dyskomfort albo jakieś zaburzenia tutaj w obrębie przełyku. I
a ponieważ czucie jest bardzo często bardzo wrażliwym miejscem, są usta, czyli zmiana jakiejś konsystencji, struktury jedzenia już powoduje dyskomfort i on tego nowego nie będzie jadł. Czy to jest na przykład, czy było do tej pory była, nie wiem, groszek w kremie, czyli krem groszkowy, taki zmiksowany i nagle on ma jeść te kulki, to jemu to już nie smakuje, mimo że to jest to samo warzywo.
teraz tak, ja proponuję po prostu przeczekać, jeżeli macie dzieci w wieku przedszkolnym, przeczekać, bo to minie. My mamy dwójkę dzieci, jednego normalnego, jednego nietypową i powiem Wam, że i u jednego, i u drugiego osobnika była ta neofobia. I powiem Wam też, że zostawiłabym ten problem, bo patrząc z perspektywy lat, a dzieci mamy już duże, co pewnie nie wygląda, nie? Z perspektywy lat zostawiłabym to w pieruny, chyba że dziecko nie przybiera na wadze, jest senne, apatyczne, no przelewa się, tak? No to tutaj trzeba lecieć do pediatry. Czy na przykład ma problemy z załatwieniem się, tak? Że na przykład jakieś tam zaparcia parodniowe, coś tam.
No tak, ale no, albo odwrotnie, biegunka i tak dalej, no to wtedy trzeba reagować, bo to jest, prowadzi do niedożywienia, prowadzi po prostu do anemii.
To tu bym poszła do pediatry. Kiedy dziecko się dławi, odrzuca pewne konsystencje, czyli je tylko papkowate, nie żuje, nie gryzie, to znaczy, że coś jest tutaj z aparatem mowy i wtedy logopeda lub neurologopeda.
Kiedy nie lubi brudnych łapek, metek, zbyt silnie przytula albo gryzie siebie, czyli ten układ proprioceptywny nie działa, no to terapia SI albo już fizjoterapeuta. I tutaj można pewne rzeczy wyćwiczyć, bo nie wynika to tylko jakby z psychiki, tylko na poziomie jakimś biologicznym to szwankuje. Kiedy zauważycie, że ma jakieś tam te na przykład 10-20 rzeczy, które jest w stanie ogarnąć, oprócz słodyczy, fast foodów i tych wszystkich niezdrowych z długą listą składników, można iść do dietetyka, żeby to ogarnął i powiedział, wiecie, ustawił mniej więcej, jak to, żeby po prostu to dziecko nie padło. Nawet kiedy te 10 rzeczy akceptuje, ustawił kiedy, co, jak, z czym, jak to pokombinować.
Znaczy chodzi o to, żebyście po prostu mieli świadomość, że 10 bułek to nie równa się 6 bananów, czyli jaka ilość daje jaką energię dla dziecka.
Jeszcze jest w ogóle coś takiego jak gęstość odżywcza, na przykład to, że tam ziemniak nakarmi nas na dłużej niż makaron, nie?
No właśnie o tym mówię. No to
Jeżeli jest coś takiego jak ARFID, czyli to jest takie zjawisko, które się obserwuje od paru lat, to jest, że dziecko unika jedzenia, unika siadania przy stole, ma odruchy wymiotne, to się nazywa ARFID, czyli unika na siłę, widzi, że ma silny lęk przed jedzeniem, bo na przykład ma potem problemy gastryczne, bo go boli coś, brzuch go boli, bo jedzenie wręcz może go kaleczyć, parzyć, tak? Może powodować u niego po prostu jakiś ogromny dyskomfort tutaj psychofizyczny.
tutaj jest ważna rzecz, o której Olimpia właśnie przed chwilą powiedziała. Zauważcie, może go poparzyć. Czyli są dzieci, które nie jedzą nie dlatego, że coś jest niesmaczne, tylko na przykład jest za zimne albo wręcz przeciwnie, jest za gorące.
Ale też są dzieci, które lubią jeść w temperaturze pokojowej. Na przykład mój mąż, jakie są upały i jest włączony w domu wiatrak, to on do obiadu ten wiatrak odsuwa od siebie, bo się boi, że mu jedzenie wystygnie w upale.
Oczywiście.
Natomiast nasza córka
Delektuje się
spektrowa potrzebuje zjeść w temperaturze pokojowej. Najlepiej, żeby to było posypane pestkami słonecznika i polane sosem sojowym.
albo ostrygowym.
Tak.
Jest też coś takiego jak terapia karmienia, czyli po prostu są ludzie, którzy to robią za pieniądze i polega to na tym po prostu, moi drodzy, że idziecie, <laughs> płacicie grubo, a oni się po prostu umawiają z dzieckiem, że słuchaj, nie jesz szynki, no to słuchaj, ja ci dam dzisiaj ci dam zapach szynki, jakby w zabawie, nie? Jak tam się nie pożyga, to po prostu na kolejny raz mu dotknie szynkę do ust, nie? A jeszcze za kolejnym razem mu przez 3 minuty to dziecko dotknie językiem tą szynkę. I może być też tak, ale nie musicie chodzić do terapeuty karmienia, bo myślę, że jeżeli będziemy patrzeć z tego punktu widzenia, to będziemy chodzić do terapeuty wszystkiego. Tak? Terapeuty smarowania kremu, terapeuty rozciągania, terapeuty super zasypiania, terapeuty przybierania pościeli, terapeuty obcinania paznokci w nogach i takie tam.
No tak.
Także też bez przesady. Możecie się umówić z waszym dzieckiem na to, że jeżeli teraz spróbujesz kawałek czegoś, to
Dostaniesz 2 razy więcej to, co lubisz.
ale wiecie co, ja bym nie zmuszała.
No. No to taki szantaż odwrócony, tak?
Tak, bo zmuszanie do żarcia to jest, namawianie do żarcia to jest po prostu przemoc, forma przemocy. Ja pamiętam, jak byłam małym dzieckiem, to wiecie, babcia się wręcz obrażała, jak ktoś nie zeżarł czegoś, nie? Przyjeżdżałam do babci na rowerze, powiedzmy tam coś przywieźć z miasta, czy tam chleb, czy coś, z koleżanką i babcia tu od razu, wiecie, tu ciastka, tu tego, tu ona ma jeszcze babkę ziemniaczaną, tu jakąś tam pieczeń, nie? Czy tam nie wiem, co tam było. I ona zawsze chciała, żeby dzieci jadły, nie? A jak odmówiłeś, to znaczy, wiecie, obraza, nie? No ale babcie miały takie myślenie, wiecie, jak parę dni nie zadzwonię do mamy czy do babci, to one, a ty co? Obraziłaś się? No powiedz, za co się obraziłaś? I tak było z tym jedzeniem w moim dzieciństwie. Ja byłam wręcz takim dzieckiem papuśnym, bo mi się wpychało jedzenie. Także słuchajcie, moi drodzy, nie przesadzajmy. Nie przesadzajmy. I wszystko z miłością. I jeżeli zaakceptujemy wszystkie jakieś takie dziwności naszych dzieci, pamiętajcie, że być może one mają jakiś po prostu dyskomfort tutaj na tych poziomach, tu gdzieś tam. I dlatego nie je, więc nie namawiajcie. Jeżeli kogoś boli brzuch to i on się boi, że będzie miał potem problemy żołądkowe, albo że mu się cofnie, albo że drugą stroną, to go zostawcie po prostu. Jeżeli nie pada na ryj, To go zostawcie. A jeżeli interesuje Was temat bulimii, anoreksji, różnych zaburzeń jedzenia, bo mam to za sobą, to piszcie, to możemy o tym pogadać. Też bardzo dawno nie mówiliśmy o tym, żebyście nas polubowali na Facebooku, bo
Na YouTubie.
na YouTubie i łapki w górę i subskrypcje, bo jeżeli, ja już się nauczyłam tego dzisiaj, to usłyszałam, pani mówiła tak, jeżeli ten temat, który dzisiaj podjęłam, wydaje ci się sensowny, jeżeli wniósł do twojego życia jakąś,
Na YouTubie, na YouTubie. Jeżeli nie chcesz, żeby umykały ci treści nadawane przez Okiem Burczyków, zasubskrybuj nasz kanał na YouTubie.
daj łapkę w górę, najlepiej komentarz, bo to świetnie działa. I moi drodzy, udostępniajcie, dajcie waszym teściowom, przywiążcie wasze teściowe do krzesła, niech czytają.
Niech oglądają.
Pozdrawiam moją, bo nie musiałam ją przywiązywać do krzesła. Ogląda po prostu sama z siebie. Matko Polko, kocham.
Miło sici, wdzięczno sici.
Wszystko, co robisz, rób z miłością. I pójdzie.
Pójdzie. Smacznego.